Dzisiaj popracujemy troszkę znowu z motocyklem. Stary motocykl, tak bywa. Dzisiaj popracujemy nad stacyjką. Od już jakiegoś czasu jest kłopot z odpalaniem. O, czasami przerwie podczas jazdy, nie trzyma. Wymienimy, zamówiliśmy używaną w lepszym stanie. Wymienimy, zobaczymy, jak będzie się sprawować. Się do tego rozkręciłem klosz. Teraz rozkręcimy lampę, żeby dostać się do śrub tam. Wyciągniemy stacyjkę, założymy. Myślę, że to będzie szybka praca. Ściągnęliśmy lampy. Teraz pasuje poodpinać przewody elektryczne. No i będziemy rozkręcać dalej stacyjkę. Odpięliśmy wtyczki elektryczne, takie jak jest w kupionej nowej. Odkręcimy tam dwie śruby. Jedna, druga z tamtej strony. Jedna jest tu, druga tu. Wyciągniemy, wsadzimy. Powinno być dobrze. Jak widać, kluczyk z przedłużką bez problemu się dostanie tam do śruby, którą trzeba odkręcić. Z drugiej strony tak samo. No i wyciągnęliśmy. Tu mamy starą, a tu mamy niby nową, ale używaną. Kabelki się zgadzają, kolory też. Montujemy i sprawdzamy. No, udało się zamontować bez problemu nową stacyjkę. Zaraz połączymy kabelki, dokręcimy śrubki, jak widać jeszcze są niepodokręcane. I myślę, że będzie wszystko w porządku. Tak, poskręcaliśmy stacyjkę, pospinaliśmy przewody elektryczne. Próba, czy zadziała, czy też uszkodzona. Uwaga, idealnie.
Super. Teraz to wszystko poskręcamy do porządku i naprawa zakończona. Przy okazji zrobiliśmy niewielki porządek z kabelkami, nowe osłonki, porządek w lampie i powinno być super. Stacyjkę wymieniliśmy na nową, używaną. Wszystko pięknie, ładnie spasowało. Tu po wymianie podciekało, ale się uspokoiło. Nie cieknie już pięknie, ładnie. Dobra, próbujemy, zapalamy. Prąd jest. Ssanie. No i znowu przycisk. O, przy odpalaniu szkolny błąd, przecież należy wbić sprzęgło. No. Pięknie wszystko chodzi. Fantastycznie. Naprawa zakończyła się pełnym sukcesem. Motorek pali, że ho, ho. Motocykl ma 35 lat, więc może się 38. To ma prawo się coś zepsuć. Ale szybka wymiana. Około godzinki pracy i znowu będzie żył. Do następnego. Zdemontowałem starą stacyjkę i tu teoretycznie wszystko jest do naprawy. To jest wszystko rozbieralne. Tu są sprężynki, które się wyciąga, o, przesmarować. Tam są te krzywki, ale tu chyba jest jedna krzywka ubita. Dlatego to nie chce chodzić. Tu trzeba wyczyścić tylko styki, przesmarować. Po złożeniu powinna działać. Japońska technologia lat 80. Naprawić, a nie wyrzucić i zalanym zostawić. Tak. A nie zalać i najlepiej wyrzucić. I nowe, i nowe. Nic do naprawy.